Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy mniej więcej mieć challenge za... Nigdy nie zgadniecie kogo. <laughs> Ja też właściwie na początku nie wiedziałam. Ale no zobaczymy, widzowie. Dajcie łapkę w górę, subiki, dzwoneczkiem. Dzisiaj, słuchajcie, jako Kawaii Girl Challenge. <laughs> Dajcie łapkę w górę. No i zaczynamy, widzowie, chyba. Dobra, pierwsze co, ściągamy to, ściągamy to i ściągamy to i ściągamy to. Dobra, wyglądamy jak taki kosmita. Jeśli chcielibyście challenge jako kosmita, to dawajcie. Oczywiście, widzowie, powiększamy się. Dobra. Dobra. Kawaii Girl po pierwsze ma kawaii minę. XD. Wow! Ej, to jest ładne. Ładny make-up. Ja gram i nie wiem, jak ktoś... O, zobaczcie, jakie słodkie kawaii. Dobra. Jem i gram i nie wiem, jak to robię. Tak, co tak. Tak szczerze. Wszyscy piszą oh my god. Już mam drugie śniadanie. Wow! A ja drugiego nie mam, szczerze. Zobacz, czy ja mam drugie? No nie wiem. Dobra, napiszmy tu kawaii. Kawaii, jakieś słodkie w ogóle rzeczy. Nie wiem, czy wy wiecie, co to jest kawaii. Jeżeli nie wiecie, to trudno. Dobra. To zobaczmy. O matko, jakie kawaii! Widzę szczerze, to słodkie. Słodko wyglądamy teraz. <laughs> Chociaż ten make-up w sumie nie pasuje do tego. Ja bym jeszcze zmieniła. O matko, jaki skin mi wcześniej wyszedł. Gram na kompie i jem na stole. Jeden wszystko. Mam laptop i się nie mieści.
Damy taki uśmieszek, bo ja nie wiem, co odpisać. Dobra. Szczerze, to ja czasami nie wiem, co wam odpisać, bo wy tak dużo piszecie. Po prostu staram się odpisywać. <laughs> No i no. Dobra. Idziemy do... Ona chyba nie wie nawet, że to nie jest nagrywane. Ale póki co chyba byśmy poszli do kawaii domu. To znaczy kawaii, kawaii. Ale widzę, powiedziałam kawaii. <laughs> Dobra. A moja BFF Maja ma też i będzie miała mesę. Okej. To jedziemy kawaii skuterem. <laughs> Chyba ona się domyśla, jaki jest challenge. Nie wiem, możliwe. Czy ta Maja cała to jest Majunia 383? Myślę, że tak. Wszyscy tu piszą: Hanię, gdzie jesteś? Dobra. Myślę, że dom by mógł być taki kawaii. Ona musiała już pójść, bo martwi się o nią Chansey. A tego domu to ja nie testowałam. Uwielbiam takie nowości. Dlatego teraz zobaczmy. O, roślinki, omega, jakie śliczne. Jeszcze, że one są przeurocze. To otwiera drzwi, czy co to jest? Właściwie ja nie wiem, co to jest, słuchajcie, bo tak to nie możemy. A, możemy jednak. To dziwne. Się dowiedziałam, widzowie, co, gdzie i jak. I słuchajcie, ten przycisk biały, on nie tylko włącza światła, ale też szyby otwiera. Także no. Dobra, zobaczmy teraz. O, przeteleportowaliśmy się do domu. W sensie, że tego. Dobra, teleportnęliśmy się tutaj. Omega, omega, ale ładna jest sypialnia. Szczerze, ona jest przeurocza. Chyba. Chociaż nie wiem, taka bad. A ja nie jestem taka bad. Był challenge jako cute girls. Był challenge jako bad girls. Ale teraz jest challenge jako kawaii girls, więc piszcie w komentarzu, jakie wy macie pomysły. Może widzowie macie inne pomysły. Widziałam też, że podsunęliście, w sensie jedna fanka albo fan mi podsunął challenge, że mam być także Chłopakiem przez challenge. Więc fajny challenge w ogóle wymyśleliście, bo taki nietypowy. Ja bym nigdy w życiu nie pomyślała, że mogę się przebrać za chłopaka w Brookhaven. Ale no, fajny w ogóle ten pomysł. O, tu mamy to do słońca, który zdobywa energię słoneczną. Dobra. I ludzie tu mają fajne niki. Tutaj na stówę, widzowie, ludzie będą tu mnie śledzić. Dlatego teraz zobaczmy mniej więcej, czy ktoś tu mnie śledzi. Dobra, zobaczmy. No nikogo tu nie ma. Czyli nie martwi się nikt. I nie wie, że tu mój dom. Dobra. Tymczasem ludzie bagują im się normalnie ekrany, słuchajcie. A jak napiszecie Brookhaven w Google, wyskoczy wam miasto, które też się tak nazywa, słuchajcie. I możecie właśnie tam zamieszkać. Ty, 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 widzu drogi. Ale to jest w Anglii chyba. Widziałam też filmiki, które doświadczają tego, że challenge, że właśnie jest takie miasto. Ja później takie, oho. Zobaczcie, widzowie. Ludzie tu dołączają. Nie mam pojęcia, że to ja. Bo ja nigdy się nie przebierałam za Kawaii Girls. W sensie nie wiem, jak to jest. Ale kawaii jest coś mega uroczego. Czyli zobaczmy. Kawaii! Dobra. Zobaczmy, co kawaii je. No nie wierzę. No nie wierzę. Dobra. O, watę cukrową, watę cukrową. Waty cukrowe są dobre. Bardzo dobre, a w szczególności te na rynku, przypominam. Może kiedyś będę miała watę cukrową, kto to wie. Dobra. Nium, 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 nium. Donaciki też są dobre. Te od Gen Z i te od ekipy, w sensie bardziej smakują te od Gen Z. Przynajmniej mi się tak wydaje. Dobra, Reesersy. Dużo jemy czekolady. Widać. Mogę do Gen Z, jak jest wolny? Nie, nie możesz. <laughs> Nie no, możesz. Dobra. Ale fajne są te straszacze. Straszacze. Dobra. Ej, fajna miejscowa na chowanego, słuchajcie. Jeżeli chcielibyście w tym domu chowanego, to piszcie w komentarzu. W ogóle chyba nie pamiętam, czy robiłam chowanego w Brookhaven, czy w końcu nie zrobiłam. Piszcie w komentarzu.
Ale no. Please adopt me. No. To do kolegi. Ej, mam pomysł, widzowie. Jak tu będą widzowie, to widzowie, będzie mega. I zobaczymy domy wasze. A dobra. Dom Gen Z to tu nie ma. Cześć. To ty chciałaś być jakąś posadą. Dobra. Zobaczmy, czy tutaj. Ogon. O nie. O nie, widzę, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uff, dobra. Jego mam znajomych. XD. Co on tam pisze? Hashtagami jakimiś. Ja jestem szybsza. Ja jestem. Co on tam pisze? Inni naprawdę się wczuli w tą rolę. Hania Bejba. Ej, to moja fanka. Czekajcie, czekajcie. A z kim ja wcześniej pisałam? A, dobra, z Hanią Bejba. Okej. Idziemy na komisariat policji i powiemy, że dostała mandat za przekroczenie granic słodkości, tak. Dzień dobry, dostałam mandat za przekroczenie granic słodkości. Gdzie pan komendant? Nie. To nie może być tak. Słuchajcie, skoro jesteśmy w Brookhaven, to wy musicie mieć jakąś posadę tutaj. Na przykład, nie wiem, policjant, stróż prawa, bądź... Julka, gdzie jesteś? Aha. Ale która? W sensie, Julek jest ponad nieskończoność miliardów. Albo możecie być w szpitalu pracować, w straży pożarnej i w ogóle w banku. KG? Ja takiego skrótu nie znałam dotychczas. Mhm. Gdzie fani są? Aha.
A, bo to nie pan chyba. Chyba. Może myśli, że to ja jestem. Dobra. Ale póki co zobaczmy, czy fani tu są. Dobra. Zegar domowy? To jest takie coś? Widzowie, 1 godzina i 38 minut. Ej, to jak już minie ten czas, to dom mi zniknie? Ej, to jest bardzo ciekawe, widzowie, bo ja na przykład tego nie doznałam, żeby dom mi tak natychmiast zniknął. I to jest bardzo dziwne też, że jest takie coś jak zegar domowy. Piszcie w komentarzu, czy wam kiedykolwiek dom zniknął, kiedy już byliście po czasie. Czy to taki inny. Bartek Kubicki. Okej. Zobaczmy, widzowie, kto jeszcze ma fajne domy. I co, obserwujmy nasz dom. Dobra. Julka. Cześć. Cześć ogólnie, no. Ale ładny w ogóle masz skin. Powinnaś być w fioletowym challenge'u. Dobra. Tu mamy Podlasie. Podlasie. O, o tą ciężarówkę mi chodziło z tym challenge'em. Widzę szczególnie. Dobra, bierzemy konia. Bierzemy konia, powiedziałam. Proszę czekać. 4, 3, 2, 1. No dobra, bierzemy konia. Przynajmniej to jest Podlasie. To coś. Czemu ludzie przezywają Podlasie? Serio. Jest mi smutno. I zobaczcie. Tutaj wskoczycie. No weź. Konia przewój. <laughs> Ej, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Dobra jest. Mamy konia. O, widzicie, widzowie? I ja ciągnęłam. W sensie jakby go nie było, to bym normalnie... Byście pomyśleli. SWAT. XD. Co on znowu pisze?
Cookie Julia się pisze osobno. Ty. Dobra. Aby zmienić dom, musisz nacisnąć. O matko! Mogę jeszcze raz nacisnąć? Ej, to jest fajne. Słuchajcie, jeżeli jeszcze raz możemy nacisnąć. Wyjście. Dobra. Ale przynajmniej Kawaii by wzięła tego konia do domu. Dlatego czemu go nie? Czemu nie? Ja ten dom nie miałam, słuchajcie, ostrzegam. Dobra, to jest dziwne, że mamy tu dom. Już wiem, o co chodzi z tym zegarem domowym. Możemy zmieniać domy. Ej, to jest fajne. Słuchajcie, jeżeli można zmienić domy, mega. Ogólnie musiałam się przenieść, żeby pilnować brata, więc ogólnie no naprzeciwko mnie jest mój brat, tak. Dobra, zobaczmy, co mamy jeszcze. Tu nic nie mamy. <clears throat> Więc no, jeżeli chcielibyście, żebym pokazała mojego młodszego brata, to piszcie w komentarzu. I którego brata przede wszystkim. Bo mam dwóch braci. Dobra, to jadę do szpitala. To jedź. Jedź, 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 jedź. Dobra. I totalnie kawaii koń w domu. Mamy kawaii konia w domu. Nazwę go albo ją Florencja, Florencja, tak. Bardzo fajna nazwa dla konia ogólnie. Żartujesz sobie? Ja dopiero go wzięłam do domu. Ej, ty, ty, do ciebie mówię. Skąd ty masz tą ciężarówkę w ogóle? Człowieku, ja jej nie mam. Czekaj, czekaj, a może i mam. Dobra, mam jakieś, ale to nie ta ciężarówka. Ta jest większa i masywniejsza. Czemu mi się trzęsie ekran? Takie coś dziwnego. Dobra. Idziemy zobaczyć, czy mamy ciężarówkę. No nie mamy, mamy zablokowaną. Gościu, musimy naprawdę mieć premium. Co nienormalny robi? O matko, zobaczcie! Zobaczcie, jakie to dziwne. Dobra. Jakby co, te głosy to mój brat. Gen Z tu jest. Gen Z to mój skład, z nimi mogę nawet przemaszerować raj. Dobra, kochani, więc zobaczymy. Czy to jest dom za premium? Chyba tak. Bo ja go póki co nie widziałam.
Wszyscy się tu bawią w Gen Z. I tak wesoło. To może my też się pobawimy w Gen Z. Nie no, widzowie, my już byliśmy w challenge'u Gen Z i nie możemy drugi raz. I to jest nie fair. Dobra, zobaczmy. Ej, fajna kryjówa. W tym domu też by było takie chowanego. By można było zrobić. Dobra, kochani, więc jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem, no i napiszcie w komentarzu kawaii. To przypnę każdemu serduszko. No i pa!